Jeżeli słuchasz tylko i wyłącznie swojego serca, to jesteś człowiekiem bardzo niebezpiecznym i prowokujesz nie tylko dla samego siebie, ale także dla twoich najbliższych nieszczęście. Dlatego tak wiele nieszczęścia pojawia się w naszym życiu, bo słuchamy tylko i wyłącznie swojego serca i na tym budujemy swoje poznanie, swoje decyzje, podejmujemy swoje decyzje, często błędne, po wysłuchaniu swojego serca, po wysłuchaniu tego, co czujemy. Czuję, robię. Nie czuję, nie robię. Jeśli w taki sposób tylko słuchasz, to jesteś człowiekiem strasznie niebezpiecznym i trzeba się trzymać od ciebie z daleka, na dystans, bo jesteś niebezpieczny, jak Herod. Herod słuchał tylko i wyłącznie swojego serca. I co zrobił? No właśnie, co zrobił? Wpadł w straszny gniew i pozabijał niewinne dzieci. Ktoś może powiedzieć, ale ja nigdy do czegoś takiego nie dopuszczę. Ja taki nie jestem. Nie jesteś taki? A co mówi Jezus? Jezus mówi tak. Z serca człowieka pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło pochodzi z wnętrza człowieka i czyni człowieka nieczystym. Ale może powiesz, ale nie mnie. Heroda tak, ale nie mnie. Hitlera tak, Stalina tak, ale nie mnie. Ja mam inne serce. W moim sercu nie ma czegoś takiego. Jeśli tak myślisz, to sam siebie oszukujesz. I o tym mówi dzisiejsze słowo. Przeczytajmy to słowo. Więc kogo będziemy słuchać? Swojego serca czy słowa? Pierwsze czytanie z dnia. Pierwszy list świętego Jana Apostoła. Najmilsi. Nowina, którą usłyszeliśmy od Jezusa Chrystusa i którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Jeżeli mówimy, że mamy z Nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, to mamy jedni z drugimi współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Zobaczcie, jeśli nie ma w nas prawdy, a słuchamy siebie, słuchamy swojego serca, to sami siebie oszukujemy, budujemy na nieprawdzie. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go kłamcą i nie ma w nas Jego nauki.
Czyli zobaczcie, że ja muszę budować swoje szczęście, a także innych szczęście, moich najbliższych, nie na tym, co czuję, tylko na tym, co pochodzi od Boga, a jest to na zewnątrz. I ja słucham takich mędrców, którzy przybyli i coś tam mówią. Słucham tych proroctw, czytam te proroctwa, staram się je zrozumieć. Nie te proroctwa, które pochodzą z jakichś objawień teraz, tych takich prywatnych objawień, tylko te proroctwa, które są zapisane w Piśmie Świętym, ok? Najpierw muszę je poznać, żeby sprawdzić, czy te, które pochodzą teraz, które przychodzą teraz, są prawdziwe. Jeśli nie znam tych, które już są uznane za prawdziwe, to jak zweryfikuję pozostałe, te inne, te nowe? No, będę weryfikował je na podstawie tego, co czuję, jak czuję. O, to czuję, że to jest dobre. No, jestem strasznie człowiekiem niebezpiecznym, jeśli tak podchodzę do tego tematu. A często tak podchodzimy do tego tematu, proszę Państwa. I później dziwimy się, że w naszym życiu jest tak wiele nieszczęścia, że kolejne małżeństwo się rozpadło, że ktoś odszedł od Boga, że ktoś postradał zmysły, że ktoś po prostu źle się prowadzi. Skąd to wszystko? No na pewno nie od Boga. Bóg tego nie czyni. Bóg jest czysty. Nie ma w nim ciemności. Jest światłość. Przynosi nam światło, przynosi nam dobro. Bóg nie jest zły. Ale dopuszcza, tak dopuszcza do tego zła, które się w naszym życiu często dzieje, bo my nie chcemy słuchać. Nie chcemy słuchać Go, nie chcemy słuchać tych ludzi, których On do nas posyła, swoich apostołów. Ja będę słuchał tylko siebie. Jestem autorytetem sam dla siebie. Jeśli tak myślisz, to jesteś człowiekiem strasznie niebezpiecznym i prędzej czy później zobaczysz to na własne oczy, zobaczysz to nieszczęście, które będzie twoim udziałem. Tak jak się stało z Herodem. Herod wpadł w straszny gniew i nikt nie mógł go już uspokoić. On nawet sam siebie nie mógł uspokoić. Ten gniew zniszczył go i zniszczył także innych ludzi. Ten gniew był tak wielki, że nawet sam Bóg musiał uciekać. Oczywiście nie na swoich nóżkach, bo jeszcze był wtedy za mały. Bóg, który stał się człowiekiem. Przed Herodem musiał uciekać. Na szczęście był tam Józef, który umiał słuchać, bo się nauczył, bo Bóg go nauczył słuchać. Mówił do niego przez sny. Nie wiem, Przez co Bóg będzie chciał do ciebie mówić? Na pewno przez Pismo Święte, przez posłuszeństwo Kościołowi, przez tradycję, którą daje nam Kościół, ale także będzie chciał nam mówić w taki osobisty sposób, przez wydarzenia, przez znaki, przez to, że przyjdzie ktoś do nas i ktoś nam coś powie. Ja dlatego podjąłem studia teologiczne. Jestem na pierwszym roku studiów teologicznych w Warszawie, bo przyszedł do mnie ksiądz Rafał Jarosiewicz i mówi tak: słuchaj, a nie chciałbyś podjąć studiów? Mam 40 lat i studia teraz, tak? To nie za późno? Ja wcześniej chciałem, a teraz to już chyba za późno. No ale jak mnie Kościół pośle, to pójdę na te studia. No, ksiądz mówi, no to ja cię posyłam, jestem Kościół. No, jestem księdzem, tak? No tak, ale to jeszcze dla mnie za mało, muszę mieć potwierdzenie. Otworzyłem słowo i <laughs> słowo było tak zgodne z tym, co mówił ksiądz, ale to jeszcze było dla mnie za mało. To mówię, Panie, daj mi jeszcze jeden znak. Napisała do mnie pewna pani, której ja niestety nie odpisałem. Może mnie teraz słucha. Pani, która mówi, że w wieku chyba 60 lat podjęła studia teologiczne i mówi, ty też mógłbyś to zrobić. Mówię, o, kolejny znak. I tak było kilka takich znaków. Mówię, no nie, no chyba Bóg chce. Jak się dostanę na te studia, no to wtedy będzie pewne, że Bóg tego chce. No i się dostałem. No i studiuję i jest to całkiem, całkiem przyjemne. Studiuję na odległość. E-learningowo, jakby ktoś chciał we wrześniu czy w październiku rozpocząć studia, a będą, no to polecam. Siedzisz w domu i 3 razy na semestr przez 5 dni wyjeżdżasz sobie do Warszawy i tam słuchasz bardzo zacnych profesorów i nauczycieli. No i pogłębiasz swoją wiedzę, i pogłębiasz swoją wiarę. I patrzysz, czy to, co do tej pory wierzyłeś, jest prawdą, jest zgodne z tym, w co wierzy Kościół. Wtedy mamy współuczestnictwo jedni z drugimi. Jesteśmy w jedności. Chociaż może nie jesteśmy w tym samym miejscu, obok siebie. Jeden jest w Krakowie, drugi w Warszawie, trzeci gdzieś tam, gdzie indziej. To mamy ze sobą jedność. Jesteśmy Kościołem. Bo słuchamy Boga, bo budujemy na Bogu, nie słuchamy tylko i wyłącznie samych siebie. A jak słuchamy Boga i budujemy na Bogu, to jesteśmy ludźmi szczęśliwymi. No i wtedy łatwiej nam przejść przez różnego rodzaju trudności. Jezusowi się udało. Jezus przeszedł przez wszystkie trudności wypełniając wolę Bożą. Nawet kiedy oddawał swoje życie, to wypełniał wolę Bożą. Nigdy nie popełnił grzechu. I my też możemy przestać grzeszyć. Chociaż nasze serca są nieczyste, to Bóg przez to, że słuchamy Jego słów, zacznie oczyszczać nasze serca i przez to przygotowywać nas na wieczne szczęście, którego już możemy tutaj doświadczać. Amen. Rozgadałem się, ale jak Bóg da, to widzimy się jutro i jeśli chcesz, to wpisz w komentarzu, jak Bóg do ciebie mówi. Amen. Pozdrawiam.